W tym filmie pokażę, w jaki sposób oznaczać rośliny należące do rodzaju cannabis, czyli konopie. Na wstępie zaznaczę, że są to tylko trzy gatunki, więc nie będzie to nic skomplikowanego. Jest to kanapi, cannabis sativa, cannabis indica, cannabis ruderalis. Yy, osoby zajmujące się hodowlą yy, konopi zazwyczaj używają łacińskich nazw, ale polskie nazwy to konopia yy, siewna, konopia indyjska i konopia dzika. Tak, cechy wspólne rodzaju, po to, żeby być w stanie odróżnić rodzaj od innych rodzajów należących do rodziny konopiowatych, takich jak na przykład chmiel. Yy, tak, osobniki rozdzielne lub jednopłciowe. Wiadomo, co to oznacza. Istnieją yy, osobniki, które posiadają tylko jeden rodzaj kwiatów, męskie lub żeńskie, oraz takie, które są w stanie same siebie zapylać. Nie każda roślina jednopłciowa jest w stanie sama siebie zapylić, ale ten takson akurat to potrafi. Liście. dziewięć, trzy lub dziewięciopalczaste, trzy w przypadku liści młodych i dziewięć w przypadku liści już u rośliny ukształtowanej. Zawierają T H C i C B D w różnych ilościach. W przypadku T H C jest to od zero przecinek jeden do trzydziestu procent. W przypadku C B D jest bardzo podobnie, bo jest to od około jednego do też około trzydziestu procent. Występowanie gruczołów woskowych, czyli takich, które wytwarzają e, żywicę, choć w istocie jest to substancja bardziej zbliżona do olejków eterycznych albo do gumy, ale wszyscy nazywają to żywicą. Są to rośliny jednoroczne, czyli po wydaniu nasion, w zasadzie to owoców, roślina umiera. Rośliny azotolubne, czyli można je nawozić wywarem z pokrzyw oraz rosną tam, gdzie pokrzywy. Konopie siewne. Konopie, bo nazwa rodzajowa jest z jakiegoś dziwnego powodu w liczbie mnogiej. Jakby okej. Tak, pokrój. Roślina o jednym głównym przewodniku, <clears throat> słabo rozgałęziona, w skrócie drzewiasta. W skrócie powinno być w cudzysłowie, yy, albowiem roślina jest nie tyle drzewiasta, co ma pokrój drzewiasty. Yy, najbardziej, najbliżej można ją porównać do świerku albo do jodły. Oczywiście rośnie dużo niższa. Yy, wysokość. W przypadku odmian występujących dziko jest to od jeden i pół do trzy i pół metra. Natomiast w przypadku odmian przemysłowych, yy, czyli takich, które zazwyczaj uprawia się na włókno, jest to od czterech do pięciu metrów. Czyli yy, uży-, powiem, powiem po prostu, że bardzo dużo. Yy, liście. Wąskie, dłoniaste, o jasnych listkach od dwóch do dziesięciu centymetrów.
E, listki składają się na cały liść. Każdy liść ma, e, jak było wcześniej powiedziane, od dziewięciu do trzech palców, na odwrót, od trzech do dziewięciu palców. I te palce to są po prostu listki. E, tak. Mm. Orzechy. Albowiem e, owocami tego, e, tej rośliny są właśnie orzechy. Słabo lśniące, kuliste lub jajowate, żółto-szare o wielkości nieistotne, nikt nie będzie chodził z y, tym, z linijką i tego mierzył. Oraz zawierają głównie C B D. Od zero przecinek jeden do czasami nawet pięciu procent. W przypadku niektórych odmian jest to znacznie więcej, ale nie opłaca się ich uprawiać z przyczyn wiadomych. Konopie indyjskie, Cannabis indica. Yy, pokrój o jednym lub wielu przewodnikach, yy, często krzaczasta lub mocno rozgałęziona, tak jak widać na obrazku. Wysokość od jednego do dwóch metrów, niższa niż konopia indyjska, warto zapamiętać. Kwiaty. Yy, kwiaty są gęsto rozmieszczone, często pokryte dużą ilością żywicy. Czyli, tak jak widać tutaj, choć akurat nie byłem w stanie dopatrzyć, znaleźć zdjęcia, w którym występowałaby odmiana pokryta żywicą, ale tak, bardzo często po, po prostu wygląda to tak, że, ta roś-, że z tej rośliny wręcz kapie ta żywica, bo jest jej tak dużo. Liście. Szerokie, ciemnozielone, tak samo długie jak u konopi siewnej. No, jak widać na obrazku, dość podobne. Choć ta odmiana ma raczej wąskie liście. Choć wciąż szersze niż u wielkoś-, większości odmian konopi siewnych. Orzechy. Takie same wymiary, e, jak u konopi siewnej, lecz owoce są lśniące i często pokryte żywicą. Roślina zawiera też głównie T H C. Od jednego do nawet trzydziestu procent. Konopie dzikie. Cannabis ruderalis. Zasadniczo nie jest to osobny gatunek, a zdziczała forma konopi siewnej. Zdziczała forma różni się od zdziczałych osobników tym, że jest po prostu mniejsza. Bo wcześniej wspominałem, że osobniki dzikie osiągają od półtora metra do trzech i pół metra, metrów. Lecz tutaj, w przypadku tej odmiany, osiągają od pół metra do jednego i pół metra. Mm.
Lecz y, tak samo jak reszta charakterystyk, y, wsz- wszystkie charakterystyki będą takie same, tylko pomniejszone o połowę. Nie licząc wielkości liści, która jest niezmienna, oraz zawartości T H C, która jest większa i może sięgać od jeden i pół do pięciu procent, czasami nawet więcej. E, albowiem konopie dzikie są losowymi krzyżówkami odmian, y, konopi, bazujących na konopi siewnej. Ale może być to krzyżówka, y, konopi siewnej z na przykład konopią, y, indyjską, odmianą, która zawiera na przykład dwadzieścia procent, y, T H C. Dzięki temu, y, taka odmiana będzie miała coś pomiędzy pięć a dwadzieścia procent T H C. Przy czym będzie odporna na choroby i będzie w stanie rosnąć wszędzie. Dlatego jest tak wiele odmian konopi, ponieważ ludzie po prostu chcą uzyskać jak najlepiej z tego, co mają. Na przykład z gleby albo, nie wiem, żeby roślina była jak najmniejsza i produkowała jak najwięcej owoców. Nieistotne. Albo istotne? Nieważne. Tutaj są źródła, których użyłem, czyli Śląska Wikipedia. E, no i dwa razy jakiś sklep z tymi, z konopiami. Tam informacje zazwyczaj są najlepsze. <laughs> Ale tak, to wszystko, co miałem do przekazania w tym odcinku. Żegnajcie.